Witam was, widzowie, na dzisiejszym odcinku z Eurotrucka. Chyba, czekajcie, to jest chyba piąty już odcinek. Poza tym, to sobie czekajcie, tylko sobie kierownicę muszę nastawić. No i dobra, jedziemy. No i dzisiaj przejedziemy się trasą z Warszawy na Przemyśl. Wjedziemy oczywiście remontykę budowlaną. I wybaczcie, że dalej po Polsce jeździmy, ale ja nie umiem znaleźć dosłownie jakichś takich fajnych tras za granicą. Chyba że chcecie długie trasy. Zależy wszystko od was. Jak sobie to zaplanujecie. O kurde, czekajcie.
Przygotuj się do skrętu.
Tu w prawo.
Skręć w prawo.
Turn right, jak mówi gościu turn right, no to turn right. Więc będziemy jechać. Więc od razu wam przypominam na starcie, zostawcie suba, łapkę w górę, bo się dla was staram. No i dobijamy z 10 tysięcy do moich urodzin, pamiętajcie.
Przygotuj się do skrętu.
W ogóle dzisiaj, kurde, ale to tylko na naczepie. Pokazuję twarz dopiero jak będzie uszkodzenia, to na wszystkich, więc pamiętajcie, żeby potem nie było zaś kłótni, dlaczego nie pokazałeś.
Skręć w lewo.
Jak już, to wieziemy koparkę do remontów budowlanych. Nie wiem, co tam pod Przemyślem robią. Może drogę na Ukrainie. Nie wiem. Poza tym nie wiem, czy wiecie, ale dzisiaj byłem na wycieczce rowerowej. Bardzo mi się podobało i było spoko. Obiecuję wam, że następny odcinek na moim kanale, którym wyjdzie, nie będzie z Eurotrucka, tylko będzie z czegoś innego oprócz Eurotrucka. Będzie może z Robloxa. Napiszcie, czy chcecie coś z Robloxa, bo naprawdę bardzo nie mam co nagrywać. Bo przecież wszystkie gry w Robloxie są nudne. To w tym Robloxie to nie ma... Może są jakieś fajne gry, ale nie ma tych. Jak chcecie, to mogę wam nagrać 5 sposobów, jak przekroczyć granicę Berlina wschodniego i zachodniego. Będziemy głównie sobie omawiać, jak w tej grze o Berlinie przekraczać granice. No i możemy... Bo niektórzy tam pewnie nie wiedzą, jak przekroczyć granicę. Bo może i wiedzą, może i nie wiedzą, ale się dowiedzą, że jest taka gra. No i wam właśnie tą grę będę pokazywał. <clears throat> No i będzie fajnie. Dobra, jedziemy na Terespol. Terezypol. Terespol. Terespol.
Kurde, uszkodzenie naczepy. No dobra. Nie wiem, czy wiecie, no ale rozpocząłem z Eurotrucka jakby serię. Ale coś mam tak jakby wrażenie, że ona trwa zbyt długo i jest zbyt nudna, jeśli chodzi o statystyki kanału. Więc muszę to podbić. Może zrobię typowe życie.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Będzie, powiedzmy, że będziemy typowe życie maszynisty Polregia, czy coś takiego. W końcu taki filmik właśnie dałem na zareklamowanie, więc wypadałoby nagrać coś związanego z tego.
Skręć w prawo.
No tak to nie będę miał przyrostu, jak nie będę miał przyrostu, będę smutny. To w przeciwnym razie bym mógł to i to, ten. I też pamiętajcie, dla tych ludzi, którzy mówią, że zrobiłem reklamę za 50 zł, otóż nieprawda, zrobiłem reklamę za 175 zł, bo te przynoszą najlepsze wyniki. W ogóle, czy dla was też Volvo jest takie jakby plastikowe? Ja kiedyś się takim samym jechałem i mi się nie podoba strasznie wnętrze. No, kierownica po prostu plastikowa, wydaje się, jakby była zrobiona z plastiku w 100%. Więc sobie omijamy tutaj tego żółwia w Renault. No i jedziemy. No i obiecuję wam, że jutro wam nie nagram filmik, ale nie z Eurotrucka, bo Eurotruck już się każdemu nudzi. Nagram odcinek z Robloxa. Albo będę na zmianę. Raz Eurotrucka, raz Robloxa, raz czegoś tam. To zależy, jaki content polubicie, bo jak polubicie ten content, no to polubicie ten content. Jak tamten, no to zobaczę. I zobaczę, jakie filmy będą przynosiły najwięcej skutków, bo mi tylko też zależy na tym, czy wy w ogóle polubicie ten content, czy nie. Bo jak polubicie, no to będę robił, jak nie, to nie będę robił. Tak samo jak zrobiliście z Polską Kolej Beskidy. I to już w ogóle nie będę nagrywał. Tak samo w sumie jak powiedzmy, jak takich gier o kolei, takich powiedzmy, znaczy będę nagrywał z Dnia Maszynisty, nie martwcie się, będą takie filmy. No ale raczej na moim kanale będą występowały co 2 dni. Może zrobimy, umówmy się tak. Raz będę wrzucał z Robloxa, raz z tego, raz z Eurotrucka. Od razu mówię, bo pan YouTube pewnie mi da prawa autorskie, to ta piosenka nazywa się Sneaky Snitch i ją ciągle używam. Dlaczego mówię ciągle jej tytuł? Bo wiecie, nie chcę mieć praw autorskich, żeby dało się przynajmniej na tym filmie jakoś super zarobić.
Wjeżdżamy do Lubelszczyzny. Dziwię się, dlaczego nie ma znaku, jak jest już Lubelszczyzna. Ale nie wiem. No i fajnie, jedziemy sobie. Kiedyś muszę kupić... Nasz klient spodziewa się dostawy... Jak to lada chwila? Jaki cham z niego! Come on! Po jajco mu... Kurde. What? What the hell? Ja tu mam dojechać na 13. O co w tym chodzi? Trudno, będę miał opóźnienie. Kurde, jeszcze policaj. Chłopie, mam 288 kilometrów. Może dojadę szybciej, kto wie. Co 200 kilometrów da się jeszcze dojechać, tak mniej więcej. Klient to jest jakiś typowy pasożyt. Nic sam nie zrobi, tylko musimy mu dostarczyć paczkę. Czekajcie. Trochę przyciszę tą piosenkę, bo mnie trochę denerwuje. Czekajcie, dźwięk. Ogólna. Świata. Dobra, niech będzie tak już, bo trudno. Będziecie mnie trochę słabo słychać, to co najwyżej przyciszę dźwięki w grze. Albo nie wiem, co właściwie robić, czekajcie. Sorry, że ten, ale w ogóle piszcie w komentarzach, jak to się zmienia, bo ja za bardzo nie wiem. Czekajcie, gdzie tu ogólna interfejsu, może to coś będzie. A to jest właśnie to. Logo interfejsu użytkownika. Użytkownika, to sprawdzimy. Nie działa. Czekajcie. Aż użytkownika to ja wiem, co to jest, więc sobie dajmy na 50. Otoczenia. Nawigacji głosowej, CB, muzyki. Muzyki! O, super. No i muzyka wyciszona.
No i na szczęście nie słyszę tej muzyki, która mnie irytuje. No i poza tym będą prawa autorskie zaś i tego nienawidzę właśnie.
Jedź prosto.
Ten klient darmozjad spodziewa się, że ja z Lublina dojadę. Ja teraz muszę zapierniczać. Chcę jakkolwiek na tą godzinę zdążyć. Właściwie nie wiem, co się tak właściwie stało, ale wiem, bo może coś tam potrzebują, bo im rura pękła. Albo coś takiego.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Ale ja o tym wiem. O, akurat jechałem, a ja w razie co jadę do Przemyśla, więc mi to dłużej zajmie niestety. Chyba
Skręć w prawo.
pamiętacie tą trasę, jak jechałem z Lublina do Sanoka, to to będzie to samo, tylko jeszcze do Przemyśla trzeba dojechać. Więc gdzieś od Lublina rozpoczyna się ta trasa, którą robiliśmy w pierwszym odcinku z tej serii. Nie wiem, kto pamięta, to niech zostawi lajka. No i ten. Więc raczej wątpię, że zdążymy na tą godzinę, ale najważniejsze, że będzie. Jedziemy, jedziemy. Zostało nam jeszcze 250 km do celu naszej podróży. No i jadymy, wyjeżdżamy z miasta. Już mijamy Lublin. No i teraz nam zostało jechać tymi polskimi drogami, aż dotrzemy do Sanoka. Oczywiście nie dali nam, że Bośka nie dała autostrady. Szczerze tego żałuję. Bo tutaj jak mnie złapie policja, to zaś zapłacę mandat i ja to denerwuję, bo robię dostawy, które no i tak wszystko spłacam za mandaty. Dobra, ja się śpieszę, więc ja tutaj muszę teraz przyjechać. Jeszcze 227 km. 225 nam zostało. Już zaraz będziemy. Tak w ogóle bardzo lubię ferie, nie wiem jak wy, ale już się u mnie rozpoczęły. Niektórzy idą do szkoły, a niektórzy teraz muszą iść do szkoły.
Na rondzie zjedź trzecim zjazdem.
Trzecim zjazdem, tak proszę pana, zjadę trzecim zjazdem. Tylko zaraz będzie już za późno by dostarczyć ten. Już sobie żadnego achievementu nie dam niestety.
Zjedź z ronda.
Tak to by sobie dam, że jadę tam szybko. Bo coś się z tą trasą zbagowało, nie wiem. Albo wiem dlaczego, bo ja za ten remonty i oni tam potrzebują szybciej tego. Ja tego trochę rozumiem. W końcu oni tylko szybciej potrzebują ode mnie.
Tak samo w sumie jakbym remontował i ten, i jak potrzebował koparki, to bym też jej potrzebował szybko, a szczególnie, że mieszkańcy by się zaczęli skarżyć. Który to mam dotrzeć? Nie ma szans, że w 30 minut przejadę 200 km. Coś ich chyba boli, jeśli chodzi o to. 200 km w pół godziny przejechanie jest praktycznie niemożliwe. Więc będę miał jakieś pół godziny, jakieś chyba godzina opóźnienia. W zależności jak na to patrzeć. No ale już...
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Ty, bo już chyba Janów Lubelski mijamy. No Janów Lubelski.
Skręć w prawo.
Jesteśmy już w Janowie. Pamiętam, jak kiedyś na tym się wzorowało PKS Wiktorowice, ale coś tam nie wyszło. Więc jedziemy. Dobra, mijamy już Janów Lubelski. Nie ma szans, żebyśmy zdążyli przynajmniej nawet na tą dobrą porę. Patrzcie. Mam dojechać w 20 minut w 180 km. Ich chyba coś boli. Naprawdę. A jak już to jak mają problem, że tak szybko, no to mogli sobie zamówić, nie wiem, może jakiegoś bliższego miejsca. Nie wiem, co jest obok Przemyśla? No może z samego Przemyśla, albo z Sanoka, a nie z Warszawy. Albo w sumie z Warszawy to fajnie ten. Województwo podkarpackie. W ogóle strasznie szybko czas leci w tym Eurotruck, znaczy te kilometry szybko lecą, że 20 minut zrobisz jedną trasę do Rotterdamu. No i powiem, kiedyś pamiętam, jak zbierałem tego promocję, więc jest fajnie. Teraz mogę sobie instalować, powiedzmy, w tym stylu jak Middle East, S3. O, tam jest jeszcze Roex i Rusmap. No i mogę też instalować takie rzeczy jak Road to Africa, albo Amerykę Południową, albo Północ, chociaż Północną się American Truck wzoruje. A ja nie mam Amerykana, bo ja jeżdżę tylko po Europie, gościu. Bo ja Europejczyk, nie Amerykańczyk. No dobra. Chociaż dobra. Obiecuję wam, że jak wbijecie z 10 tysięcy subskrypcji pod moim kanałem, no to zainstaluję Euro American Truck Simulator i będę z niego też nagrywał. Nie wiem, jak tam jest, ale tam chyba jest bardziej klimatycznie niż w Europie. Nie wiem, co tam się w ogóle spodziewać. Tylko najgorsze jest to, że każdy stan się kupuje oddzielnie.
Więc najpierw będą odcinki bez Stanów, ale może też jest promoc związany z tym, więc może też sobie pobiorę jakieś promocy. Kto wie. Chociaż jak na Europę musiałem dużo wydać. Co dopiero będzie na American Truck Simulator. To już w ogóle będzie masakra. Szczęście mam tajne pieniądze na chwilę. Chociaż bez przesady, kurde. Jeszcze 120 km nam zostało. Już jesteśmy chyba w Rzeszowie. No tak, jesteśmy w Rzeszowie. Czy na obwodnicy we Rzeszowa, nie w Rzeszowie. W ogóle często już miałem okazję być w Rzeszowie, a tego nie byłem. Ale teraz nie mam czasu być w Rzeszowie, bo ja jadę w ważnym miejscu. Ważnego miejsca. Którym jest otóż Przemyśl. Więc muszę to przemyśleć, żeby jechać do Przemyśla. Lol, jak mi rymuje. Więc... O kurde! Fotoradar! Kurde, no ten fotoradar, jak ja nienawidzę fotoradarów. To jest po prostu jakiś masakr. Moja nienawiść do fotoradarów jest tak wielka, że najchętniej bym je wszystkie porozwalał młotkami. Tak samo by chyba powiedział każdy kierowca, który dostał kiedyś mandat. Dosłownie za te pieniądze mogę sobie kupić jakąś nową ciężarówkę albo coś. Chociaż ja mam już taką ciężarówkę, ale słabą, jedzie tylko 90 km na godzinę.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Już nie wiem, czy są szybsze. Chyba kupiłem tą najtańszą, jak ktoś, ale... Mogę wam kiedyś pokazać moje zdobycze, które tutaj kupiłem w tej grze.
Skręć w prawo.
Tylko nie śmiejcie się proszę ze mnie, bo ja tam akurat mam takie fary i co pokażę. Znaczy, i co poradzę. Jak coś, no to może wezmę sobie jakieś auto i nim będę jeździł dookoła. Nie tirami. Obiecuję, że ja wam to załatwię. Chociaż... A tak w ogóle, no to mogę też jeździć i w innych krajach niż Polska. Takich jak Niemcy, Austria, Czechy. Wszystko, co jest w moim zasięgu, mogę jeździć. Więc dawajcie propozycje, po jakim kraju bym mógł jeździć następnym razem. I proszę, piszcie te komentarze, bo mi się to naprawdę przyda. Kurde, a, pożyczkę spłaci. Jak nie wiecie, wziąłem sobie pożyczkę, by kupić tira, bo zarabianie w tej grze początkowe jest po prostu wręcz niemożliwe.
No i może wam zrobię odcinek, jak opowiadam, jak wygląda mój design w tirze, jakiego mam tira. Poza tym zapowiada się, że dotrzemy za 68 km. Czekajcie. Teraz możecie napisać na zdrowie Wiktor. To przypnę wam serduszko. Zostało jeszcze nam 60 km do celu. <clears throat> Sorry, że tak piskam, ale czasami po prostu tak mam. Miejsce piastowe.
Na rondzie zjedź trzecim zjazdem.
Nie wiem, czy wy też tak czasami macie. Kurde no. Czemu tu zawsze bije dzwon? Jest dopiero 11. Czy ksiądz... A dobra, są ferie, więc ksiądz się chyba pomylił.
Zjedź drogą.
Bo idzie grać w Eurotrucka. Oczywiście ja dodaję efekty dźwiękowe. Nie no. Dobra, zostało nam jeszcze 50 km do celu. Więc mam nadzieję, że nie będą na mnie wściekli tam. Powiem im, chłopy, co się tak śpieszycie? Ja samolotem tam do was nie lecę. <clears throat> Już to powiem im, że przecież nie lecę tam do nich samolotem. Że ma być niby szybko. Ważniejsze, że jest jakkolwiek. <clears throat> Poza tym, no to mi się akurat tam podoba. Tylko też będę musiał zobaczyć sobie, bo takiego jednego youtubera, jak zainstalować ROX-a i inne tam mody. <clears throat> Serio bym chciał mieć takie mody jak, nie wiem, jak Silesia Rebuilding, Poranian Rebuilding i takie inne. Sanok. Jesteśmy w miejscu, gdzie właśnie kiedyś byliśmy.
Zjedź prosto.
Welcome to the underground. I'm not above. Kurde. Super! I po prostu mam już podziurki w nosie tych mandatów. Już mi kasa spadła przez te mandaty. Jeszcze bez... Ile mi mają tam dać?
Zjedź prosto.
Nie no, spokojnie. Stało 0 minut, no ale dlatego, bo ten szef jest jakiś dziwny. Zostało nam jeszcze tyle kilometrów, ile mam do najbliższego miasta. <clears throat> Czy nie do najbliższego miasta, tylko do najbliższego takiego lepszego miasta.
Więc zapierniczamy. Bo nas droga czeka. <clears throat> Sorry, ale coś nas... Jak kichnąłem, to coś mi się tam w gardle zrobiło. Ale na szczęście za 15 km już kończymy. Tym nie przejmujcie. O, już widzimy Przemyśl z daleka. Wręcz jakie to gigantyczne miasto. Widać je po prostu z kilometrów. Z 10 15 kilometrów było ich widać. Pamiętajcie, że tutaj kilometry... A w sumie nawet nie jedziemy do samego Przemyśla, jedziemy tylko do... Tu jedziemy! Chłopie, to tu mam dostarczyć tą paczkę. Jestem! Nie jestem, nie mam tego. Gdzie mam tą paczkę dostarczyć? Panowie, pani chyba zwariowali. Panowie, tam? Dokąd tą paczkę? Jeszcze tutaj korek się zrobił, ja nie mogę.
Kolejna trasa za nami. Oby więcej takich.
Czekaj, gościu. Jeszcze nie żegnaj się ze mną, bo chociaż pomóż mi. Każą nam jechać jakimś lasem. Muszę sobie zrobić kamerę pierwszej osoby. Dosłownie nie wiem, co robię. <clears throat> Dobra, parkujemy otóż tutaj. W tym oto miejscu. Tutaj rozumiem, że są po prostu jakieś budowy. Tutaj? Na pewno tutaj? Tak, na pewno tutaj. Mam tutaj zostawić ten. No i kara za uszkodzenia, kara za spóźnienie. Więc ile mamy? Tyle mamy. To ja się z wami żegnam. Na razie. Pum!